Złoto. Po łacinie aurium. Środek płatniczy, tak stary jak rodzaj ludzki. Pierwsze monety ze srebrno-złotej mieszanki wybijano już pięć tysięcy lat przed narodzeniem Chrystusa. Złoto jest niezniszczalne, nie ulatnia się na skutek działania powietrza, światła ani wody. Co sprawia, że złoto jest tak mistyczne? Skąd bierze się jego siła? Co sprawia, że na jego widok ludzkie serca szybciej biją? Złoto porusza ludzkie zmysły. Chęć jego posiadania ma charakter nie tylko emocjonalny i zmysłowy, na przykład w formie ozdób i biżuterii, ale również czysto racjonalny, na przykład w wielu dziedzinach przemysłu, jako składnik budowanego kapitału, bądź też jako instrument spekulacyjny. Złoto wydobywane jest na całym świecie, a przede wszystkim w północnej Ameryce, Australii, Afryce Południowej oraz Rosji. Dwie tony bryły skalnej zawierają mniej więcej dziesięć gram złota, nierzadko nawet mniej. Całkowite wydobycie złota na świecie do dnia dzisiejszego szacuje się na około sto dwadzieścia pięć tysięcy ton. Roczne zapotrzebowanie sięga około czterech tysięcy ton. Natomiast roczne aktualne wydobycie wynosi średnio dwa tysiące sześćset ton. Powstałą w ten sposób lukę podażową wypełnia się poprzez recykling. Kompletną ilość wydobytego do tej pory złota można by z powodzeniem uformować w sześcian o dziewiętnastometrowej długości boków. Pomimo nowoczesnych technik eksploatacji i procesów obróbki, kompletna ilość wydobycia i odzysku złota z czasem maleje, co powoduje, że staje się ono jednocześnie jeszcze bardziej drogocenne i pożądane. W nowoczesnych zakładach obróbki złota jest ono tak długo poddawane kosztownym procesom przetapiania, podczas których oczyszczone zostaje z zanieczyszczeń oraz obecności innych metali, aż powstanie z niego tak zwane czyste złoto. Próbę, czyli zawartość czystego złota w sztabkach i monetach, określa się w wartościach tysięcznych, które to wskazują, ile tysięcznych części złota jest w nich zawarte. Próbę czystego złota w wysokości zero przecinek dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć określa się w świecie finansów jako good delivery. Wiele sztabek złota oznaczonych jest nawet pieczęcią z próbą dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć oraz dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć. Złoto inspiruje zarówno artystów, jak i projektantów biżuterii do tworzenia fascynujących i niepowtarzalnych kreacji, klasycznych bądź nowoczesnych, odpowiadających aktualnym trendom mody. Złoto daje nieskończone możliwości. Złoto używane jest w przemyśle, medycynie, a nawet w architekturze. Złoto jest i pozostaje niezastąpione.